Musimy się do tego przyzwyczaić, że Novak Djokovic nie będzie już faworytem w każdym spotkaniu. Valentin Vacherot, mówi wam coś to nazwisko? Nieco ponad miesiąc temu przegrał z osiemset siedemdziesiątym czwartym tenisistą w rankingu, a jego piękny sen w Szanghaju trwa w najlepsze i dziś pokonał Novaka Djokovicia, awansując do finału tysięcznika. Monakijczyk jest obecnie notowany na dwieście czwartym miejscu w rankingu A T P, ale już wiemy teraz, że w najnowszym notowaniu będzie zajmował przynajmniej pięćdziesiąte ósme miejsce, a jeśli wygra cały turniej, to będzie tenisistą z czołowej czterdziestki rankingu. Jeden turniej, jeden tydzień jest w stanie odmienić całą twoją karierę. Vacherot ma dwadzieścia sześć lat, nigdy nie był w czołowej setce rankingu, a podczas jednego tygodnia nie tylko zyskał dużo, jeśli chodzi o takie aspekty medialne i pewnie jakieś sponsorskie, ale przede wszystkim finansowe i rankingowe. Miejsce w top sześćdziesiąt, czy jeśli wygra cały turniej w top czterdzieści, zupełnie zmienia jego perspektywę, jeśli chodzi o planowanie turnieju. A Novak Djokovic przegrał w tym sezonie już drugi mecz z tenisistą, który zajmuje miejsce poza czołową dwusetką rankingu. Żeby mieć jakąś skalę do tego wszystkiego, weźmy pod uwagę fakt, że w całej karierze Novaka, nie licząc tego sezonu, zdarzyło mu się to tylko raz. Tylko raz. W dwa tysiące dziesiątym roku Djokovic przegrał z Filipem Krajinoviciem w Belgradzie ze swoim rodakiem i to była jego jedyna porażka w całej zawodowej karierze z tenisistą spoza czołowej dwusetki. Po więcej tenisowego kontentu zaobserwuj mój profil.